Dzień dobry, Tomasz Regulski, Dom Maklerski T M S Brokers. Na światowych rynkach obserwujemy dalszy wzrost awersji do ryzyka. Wczoraj negatywnie na nastroje rynkowe wpłynął komunikat agencji Moody's o możliwej obniżce ratingu Hiszpanii. Dzisiaj inwestorzy negatywnie zareagowali na spadek indeksu P M I dla chińskiego sektora przemysłowego. Na te zmiany sentymentu rynkowego nie reaguje jednak kurs euro-dolara. Kurs tej pary walutowej pozostaje w przedziale jeden dwadzieścia dwa i jeden dwadzieścia trzy. Eurodolar może zacząć podążać za zmianami sytuacji rynkowej dopiero jutro, kiedy na rynek napłyną oficjalne dane z amerykańskiego rynku pracy. Dzisiaj kluczowym wydarzeniem na światowych rynkach będzie aukcja pięcioletnich hiszpańskich obligacji o wartości trzech i pół miliarda euro. Oprócz tego wydarzenia inwestorzy skupiać będą również swą uwagę na odczycie indeksu I S M dla amerykańskiego sektora przemysłowego. Złoty jest dosyć odporny na wzrost awersji do ryzyka na światowych rynkach. Kurs pary euro-złoty konsoliduje się wokół poziomu cztery piętnaście. W najbliższych godzinach konsolidacja ta może być kontynuowana. O, na odporność złotego na wzrost awersji do ryzyka wpływa między innymi dobry odczyt indeksu P M I dla polskiego sektora przemysłowego. Indeks ten wzrósł w czerwcu do najwyższego poziomu od trzydziestu czterech miesięcy. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę udanych inwestycji.